Poniedziałek. 1 marca obchodziliśmy Światowy Dzień Obrony Cywilnej. Z tej okazji wojewoda Rafał Bruski wręczył odznaczenia. Środa. W restauracji Balbek w Galerii Pomorskiej odbyła się konferencja prasowa, na której trener Zawiszy Bydgoszcz Mariusz Kuras przedstawił nowych piłkarzy: Andrzeja Rybskiego, Sergio Batatę, Tomasza Podgórskiego oraz Jacka Kosmalskiego. Niebiesko-czarnych w nowym sezonie zasili także nieobecny na konferencji Tomisław Basić.
Są to piłkarze, którzy przede wszystkim są znani, są piłkarzami, którzy są wzmocnieniem naszej drużyny. To nie jest uzupełnienie składu, tylko piłkarze, którzy mają dać jakość tej drużyny.
Czwartek. Wiewiórka Crosby maskotką Mistrzostw Świata w biegach przełajowych, które pod koniec marca odbędą się w Bydgoszczy. W towarzystwie wiceprezydenta Macieja Grześkowiaka rozstrzygnięto konkurs na imię maskotki. Sobota. Astoria Bydgoszcz pokonuje u siebie ekipę Żurawia Gniewiono. Podopieczni Jacka Zawadzkiego zajmują obecnie pozycję lidera drugiej ligi. Wtorek. Na konferencji prasowej prezydent Konstanty Dombrowicz wraz z prezesem firmy TUK przedstawił podpisaną kilka godzin wcześniej umowę na realizację inwestycji, jaką jest kino w Fordonie. Jednym z udziałowców inwestycji ma być miasto Bydgoszcz, które przekaże działkę wartą około 5 milionów złotych.
Podpisowaliśmy z panem prezesem Moritzem umowę i akt notarialny spółki, która pozwoli na zrealizowanie w Fordonie inwestycji, która, jak sądzę, jest oczekiwana przez mieszkańców tego największego bydgoskiego osiedla.
Powiedział prezydent Konstanty Dombrowicz. Ostrożnie co do deklaracji prezydenta podchodzi przewodniczący bydgoskiej SLD Łukasz Chojnacki, który uważa, że na razie mówi się o inwestycji na papierze i czeka z niecierpliwością na wbicie pierwszej łopaty.
Jest to realizacja na papierze. My bardzo byśmy chcieli, bardzo byśmy sobie życzyli, tak samo jak mieszkańcy Fordonu, aby w końcu była jakaś łopata.
Konferencja odbyła się z 10-minutowym opóźnieniem, bowiem prezydent i prezes Jacek Moritz udzielali wywiadów dla telewizji. Środa. W całej Polsce odbywały się akcje upamiętniające 51. rocznicę Tybetańskiego Powstania Narodowego. Na Starym Rynku w Bydgoszczy kilku aktywistów przedstawiło żywą wystawę pod tytułem Tybetańscy bohaterowie. Od 1 kwietnia samoloty mogą przestać latać do Warszawy. Umowa z liniami lotniczymi Jet E kończy się 31 marca i jeżeli władze samorządowe nie podejmą decyzji do połowy marca, od 1 kwietnia Bydgoszcz straci połączenie ze stolicą.
Jeśli nie ma decyzji, to ci, którzy takie decyzje powinni podjąć, troszkę niestety sami sobie są winni.
Powiedział zaniepokojony prezes Jet E Krzysztof Wicherek.
Poniedziałek. Początek tygodnia zdominowały wydarzenia wokół portu lotniczego Bydgoszcz. W poniedziałek prezes Krzysztof Wojtkowiak zaatakował marszałka, któremu zarzuca działanie na szkodę spółki oraz przedkładanie interesu lotniska nad sukces wyborczy. Urząd Marszałkowski z kolei zarzuca prezesowi bezprzykładne ataki. Wtorek. Sprawę lotniska poruszył na konferencji prasowej także radny Jan Szopiński z SLD, który dodatkowo zarzuca Sejmikowi Województwa złe funkcjonowanie przy podejmowaniu ważnych dla regionu decyzji.
Prezentowany przez Platformę Obywatelską i PSL styl uprawiania polityki musi prowadzić do pytania, proszę Państwa, czy jest sens dalszego funkcjonowania naszego sejmiku?
Czwartek. W ratuszu obradowała Komisja Kultury Fizycznej, Sportu i Turystyki. Podczas debaty radni zdecydowali o zawieszeniu działania Komisji Pojednawczej w sprawie konfliktu kibice-prezydent. Zawieszenie działania komisji część radnych wnioskowała toczącymi się rozmowami ze Zbigniewem Bońkiem. Piątek. Na Bartodziejach doszło do napadu na jedną z placówek bankowych. Bandyta jednak niedługo cieszył się z łupu, gdyż natychmiast po zdarzeniu do pościgu ruszyli policjanci, którzy zatrzymali sprawcę kilka minut po napadzie. W Bydgoszczy rozpoczął się turniej koszykówki chłopców, w którym rywalizują zespoły z całej Polski, w tym także reprezentujące Astorię Bydgoszcz. Sobota. Wilson Kipketer, aktualny rekordzista biegu na 800 metrów, odwiedził Bydgoszcz, by promować zbliżające się Mistrzostwa Świata w biegach przełajowych. Kipketer w sobotę spotkał się z fanami w galerii Focus Mall, zaś w niedzielę wziął udział w ostatniej edycji biegu do mistrzostw. Eurodeputowany Ryszard Czarnecki apeluje do rządu o zrekompensowanie przymusowej pracy żołnierzom górnikom, którzy poprzez pracę w kopalni byli represjonowani. Środa. W magistracie miała miejsce sesja Rady Miasta, którą niezbyt miło wspomina radny Michał Sztybel z klubu radnych Konstantego Dombrowicza. Wszystkie inicjatywy radnego, w tym wyrażenie poparcia dla ministra Radosława Sikorskiego, zostały odrzucone przez Radę. Na Bydgoskiej Szkole Wyższej odbyła się konferencja, która miała za zadanie pomóc studentom w kształtowaniu ich kariery i zbliżyć ich z pracodawcą.
Pierwsza konferencja dotyczyła młodych inżynierów na rynku pracy. Celem organizacji tej konferencji było zbliżenie środowiska akademickiego, studentów oraz pracodawców.
Czwartek. Nie będzie nowych połączeń Ryanaira, zakomunikował prezes lotniska Krzysztof Wojtkowiak. Ma to związek z długami samorządu wobec irlandzkiego przewoźnika. Ryanair nie wyklucza, że będzie domagał się sądowej wypłaty zaległości, które sięgają 4 milionów złotych.
Opiewają na około 4 miliony złotych i Nie złożono do tej chwili żadnej propozycji uregulowania starych długów.
Sobota. W Myślęcinku odbyło się preludium przed niedzielnymi Mistrzostwami Świata w biegach przełajowych. Tego dnia miała także miejsce konferencja prasowa z udziałem Lamine Diacka, prezydenta IAAF i prezesa PZLA Jerzego Skuchy, który chwalił Bydgoszcz jako organizatora wielkich imprez.
Podsumuję, można powiedzieć w ten sposób. Bydgoszcz jest liderem, niekwestionowanym miejscem, gdzie w Polsce króluje lekka atletyka i duże imprezy krajowe i te światowe.
Niedziela. W Myślęcinku odbyły się oczekiwane Mistrzostwa Świata, w których dominowali we wszystkich konkurencjach reprezentanci Kenii. Z Polaków najlepiej spisała się Katarzyna Kowalska, która w biegu seniorek zajęła 36. pozycję. Jedynym reprezentantem Bydgoszczy na zawodach był Błażej Brzeziński, który uplasował się dopiero na 105. pozycji. Państwu już dzisiaj życzymy spokojnych i radosnych świąt wielkanocnych i zapraszamy na kolejne podsumowanie tygodnia po świętach w niedzielę 11 kwietnia.